A teraz wam puszczę coś fajnego. Właśnie tak mnie jara, kiedy gole strzelasz. Kibicuję nawet, gdy spudłujesz. Piątek wieczór, piątek z golem, potem melanż. Ile mam tańczyć? <laughs> Kibiców na San Siro grą znów czarujesz. To jest tak, to jest tak, to jest tak.
Znaczy...
Tak mnie jara, kiedy gole strzelasz. Kibicuję nawet.
Wyłącz to!
Dobra już. Dobra. I jedziemy ze wszystkimi. Nawet ze sobą. Zostaw suba. Dzień dobry, dzisiaj wyjątkowo nazywam się Mikołaj Lipowski i po pierwsze chciałem pozdrowić. Uwaga, moje pozdrowienia ślę w kierunku Mszczonowa, a właściwie to do kebaba Piekiełko. Bo wyobraźcie sobie, moi drodzy, że wylądowałem w Piekiełku na kebaba. I kebab był tak pyszny, że zostawiłem tam plecak. A w plecaku miałem telefon, miałem portfel z dokumentami i pieniędzmi, miałem słuchawki, miałem klucze do mieszkania, czyli właściwie zostawiłem wszystko, zjadłem kebaba i wyszedłem. I w pewnym momencie, po jakimś już czasie, zdałem sobie sprawę, Lipiński, coś ty narobił. W każdym razie akcja odbijania plecaka udała się, wszystko poszło perfekcyjnie. Ja chciałem bardzo podziękować obsłudze, właścicielom kebaba Piekiełko. Naprawdę jesteście super ludzie. Dziękuję bardzo jeszcze raz. Dlatego jeżeli, drodzy widzowie, będziecie w Mszczonowie, to wbijacie na rynek i tam jest kebab Piekiełko. Polecam. Druga sprawa jest taka, że dzisiaj robimy akcję poprawiania humoru Arwindowi. To znaczy Arwind zawsze jest uśmiechnięty, ale zróbmy tak, żeby miał jeszcze większego banana na twarzy. Dlatego jeżeli interesuje was sprzęt, to wbijacie w tym momencie na kanał Korki z Piłki i zostawiacie tam suba. No, na razie są tam tylko dwa filmiki, ale Arwind obiecał, że będą niespodzianki i będzie się działo. Tego jestem pewien. Oczywiście jestem tego pewien. Dlatego za każdego suba dziękuję bardzo. Zobaczymy, ile jesteśmy w stanie tam subów u Arwinda zostawić. I trzecia sprawa, moi drodzy, no nie może tego zabraknąć. Pytanie, czy ten trik, zagranie Viniciusa było celowe czy przypadkowe? Dajcie znać w komentarzach. A teraz już kończę. Kończę, więcej nic nie mówię. Zapraszam na film.
W 74. minucie wczorajszego meczu z Villarreal, po przerwie spowodowanej urazem, na boisko powrócił Vinicius Junior. Kibice królewskich tak bardzo nie mogli doczekać się gry Brazylijczyka, że aż przywitali go gromkimi brawami. No w końcu na murawę wszedł ten, od którego oczekuje się trochę boiskowej magii. W 92. minucie meczu Vinicius zrobił coś, o czym zaczął mówić cały piłkarski świat. Gracz Realu machnął tak zwaną espaldinhę.
Espaldinha, espaldinha. Jeżeli ktoś nie wie, co to znaczy, to już tłumaczę. Espaldinha to po prostu zagranie piłki plecami. Espalda to w języku hiszpańskim właśnie plecy. Widzicie? Nauczyłem się do filmu. Trik jest kozacki i powoduje opad szczęki do samej ziemi. Słynął z niego mistrz Ronaldinho, a swego czasu w ten sposób zagrywał też Cristiano Ronaldo. Wczoraj Vinicius zaprezentował swoją wersję Espaldinhi. Tylko, no właśnie, ta jego Espaldinha nie wyglądała na do końca świadomą. Trochę tak jakby Brazylijczyk bardziej został nabity piłką i przez moment sam nie do końca ogarnął, gdzie ona jest. To niecodzienne zagranie wystarczyło jednak, żeby wywołać wielką dyskusję. Szybko pojawiło się pytanie, czy ta espaldinha Viniciusa była celowa, czy przypadkowa. Twitter, Reddit, wszędzie dyskutowano na ten temat i zadawano sobie pytanie, czy on do cholery tak chciał to zrobić. Szybciutko podchwyciły to media, które zaczęły naparzać filmikami z Viniciusem odbijającym piłkę plecami. Matko, jak oni tym grzali. I wszędzie to samo. Czy to był przejaw technicznego geniuszu piłkarza, czy tylko zwykły przypadek? Chyba nie muszę wam mówić, że pojawiła się masa kibiców, którzy zachwycali się zagraniem Brazylijczyka. Jak chociażby ci tutaj. Nie jestem madridistą, ale to było cudowne przyjęcie. Niemożliwe jest nie kochać Viniciusa Juniora i jego piłki nożnej. Niemożliwe, krak! Ale wszyscy wiemy, jak to działa. Skoro jedni są zachwyceni, to wiadomo, że zaraz pojawiają się tacy, którzy będą robić sobie z tego jaja. Tak było i tym razem. Złośliwcy od razu wymyślili nazwę dla triku Viniego. Pojawiły się takie propozycje: La Chepinha oraz La Fake Spaldinha. Ale to były jedynie małe szpileczki. Dużo grubiej jechano z mediami, które robiły szum wokół tego całego zagrania. Oberwało się m.in. hiszpańskiemu dziennikarzowi Felipe del Campo, który pytał, czyja espaldinha jest lepsza, Viniciusa czy Cristiano Ronaldo. Ale nie tylko, sami zobaczcie. Vinicius traci piłkę z zasięgu wzroku i wychodzi espaldinha, a komentatorzy sprzedają to jako espaldinhę. Vinicius odbija piłkę plecami, a media mówią, że była to espaldinha. Czy to nie jest wspaniałe? Vinicius zrobił espaldinhę. Kawał kraka, złota piłka, ale już! W Gol TV ankieta nocna nie dotyczy tego, kto wejdzie do Ligi Mistrzów lub kto spadnie, ale tego, czyja espaldinha jest lepsza. Cristiano czy Viniciusa. Obawiałam się, że na okładce będzie fejkowa espaldinha. Przyjemnie czasem się pomylić. Vinicius nie zabrał głosu w sprawie swojego triku. Ronaldinho też milczał. A ty, drogi widzu, jak uważasz? To był przypadek czy celowe zagranie? A dzisiejszy filmik chyba wypadałoby zakończyć mocarnym sucharem. Najsuchszym z najsuchszych. Uwaga, przygotujcie się. Jak nazywa się najlepszy piłkarz wśród ślimaków? Vinicius.
Dziękuję bardzo za uwagę. To był filmik na kanale Z boiska do sieci. Ja nazywałem się Mikołaj Lipowski. Przynajmniej dzisiaj wyjątkowo. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.